O kurwa. Ła, sama drożyzna w tej Biedronce. Ostatnio. <clears throat> No, naprawdę. Aż mam problem z kupywaniem wszystkiego, bo... Co jest? Ty, co jest? Co się dzieje? A to deszcz, kurwa, pada, ale jak leje, ty. Ja aż muszę... Łocie! Ja cię... Ja nie mogę, nie? Zaraz mi sufit pęknie. Nie, ja idę. Idę do mojej... Do Zdzisia. No, fest pada. Będę musiał założyć. A, to literatura, pan Tadeusz. No to dobra, to idziemy. Halo! Zamknął bramkę. Zdzisio! Kurwa. No, co jest? Otwieraj ty! Ty chuj. No. Dobra. O, nagle przestało. Dobra, taki mądry. To jeb! Co jest? Uj. O, e, e, co to? A, pan Tadeusz. Otwieraj ty! Co jest? Uuu, ale fajnie. Kurwa, hymn Z S R R-u chyba leci. Nie, to nie to radio. To. Co jest? Chodź pan tu, a nie mnie, kurwa, śpisz ty. Już idę. No dzień dobry. O kurwa, pada. Przyspało mi się. Będę musiał wziąć parasolkę. Kurwa, kołdry, nie kołdry, wszystkiego. Jakieś farby, jakieś kurwa żelazka. Kurtki jakieś, kożuchy. To jest... Ja pierdolę, nie parasolka, tylko kij golfowy. No za mnie łeb taki jak z Zenka Martyniuka, król disco polo, nie? Dobra. <clears throat> Kurwa, długo jeszcze będzie zimno mi. O, no, przestało. Kurwa, gdzie... O. Patrz, nadal nie ma. A tu jest. To chodź, hej. No. No to czego, Rychu, chcesz? Mów mi tu. Ja już otwieram, poczekaj. Czego chcesz? Ty się kurwa puknie, już nie pada. A jo, faktycznie. Chodź pan tu, bo ja mam problem. Jaki kurwa znowu? Taki właśnie mam problem. Ale plama, no, ten... Aż muszę wejść tam, poczekaj. Majster, ja tam wejdę, nie?
No to ja też wejdę. No. Jezusie. Ale ty masz tu mokro. Nie kupiłeś sobie tego? Zobacz. Zobacz, jak to jest kurwa w ogóle zamontowane. Ale czego ciebie czepiać dzisiaj? No zobacz ty. Kurwa, antena ci zrobiła dziurę w dachu, ty. Kto ci to montował? Jaki kurwa fachowiec? Cezara go tu. Będzie trzeba to zakleić. Idź mnie tutaj. No, to już idę. To by tak chciało, no. Kurwa. No tak, to idzie jeszcze. Długo jeszcze tam będziesz. Już idę, idę, masz. Dobra. Bieremy. Zakręcamy. Znaczy, za... <laughs> No kurwa, leje. Kurwa, chujowo. Trzeba się do, do tego, do, szybko do domu. Kurwa, niedobrze. Niedobrze. Dobra, dobra. Andrzeje, co jest? Zdzisiek, ty mnie nie wkurwiaj. Sąsiad, bo ja zaraz temu kosmicie pójdę nawalić. Przestań szczać mu do sufitu, ty. O Jezu, ale wsysa. Ty, coś te twoje bandaże nie wypaliły. Zobacz, jak to, kurde, wyssało wszystko. Zobacz, jak to wszystko zostało ten. No widzę właśnie. Masz tu, zaszpachluj tam. Masz tu jeszcze ten. I masz tu jeszcze ten, no. Dobra. Mam tu jeszcze dwa wiadra piachu. Proszę bardzo, wsypujemy. A ty, ty kurwa jakieś reality show nagrywasz, czy ty tak gadasz? No. Ja się tak kręci, to do domu idź poglądaj, ja tu się to wszystkim zajmę. Nie, ty beze mnie to jak nie wiem co. Nie, dałbym sobie radę, no spokojnie. Dobra, teraz wszystko ładnie zaszpachlujemy, tak. Nie, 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 Rychu, spokojnie. Tak. To chyba trzeba do domu. Nie uklepuj tam, Rychu, chodź do domu. Rychu! No. Już idę, dziku. Idę, idę. Dobra, zabieramy. Złazimy. Nie kapie. To ja idę do chałupy. No to ja dziękuję, ja idę sobie spać do... Kocie! Co to teraz za anomalia? Z cichu dzwoń, kurwa, bo idę te... Dzwoń, kurwa, po tych świrów, co zabierają. Coś mi się tam dzieje z tego. Spokojnie, nie patrz. Znowu kosmita mu szcza do sufitu. Nie no. Ty tylko pierdolisz dzisiaj. No tak, no bo... A. Pierdol tata, ja na to kosmita. Jezusie Maryjo!
Jaka anomalia, ty. No, będzie trzeba wejść, poczekaj. Słuchaj, ja nie wiem, co zrobić w tej sytuacji, Rychu, ale muszę ci powiedzieć, że najlepszą sytuacją będzie się nachlanie, ale mam pomysł. Weźmiemy te, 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 ten, taki, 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 ten i zrobimy sobie ładnie, zaszpachlujemy i nie będzie ci kapać, co? Tak nie będzie. A może ja mam inny pomysł? No to dawaj, Rychu, ty robisz. Robimy cerynnę. Proszę bardzo, talerzyk. Będziesz miał rano wodę gotową. Zobacz, pada na mój znak znowu. No to dobra. I y, uścisk prezesa, jak to mówią. I proszę bardzo. No, no to zajebiście. To teraz masz tu wodę na rano, zobacz. Będziesz miał w beczce taką wodę, że yy, najczystszą wodę, jaka może być. Proszę bardzo, umyj sobie talerzyki, a ja tobie dziękuję.